Jest późna noc. Ekran telefonu rzuca upiorne niebieskie światło na twoją twarz. Słyszysz jej głos, aksamitny, ale przesiąknięty znajomym jadem skargi. Opowiada ci o swoim dniu, o swoim byłym, o swojej niepewności. A ty słuchasz. Chłoniesz każde słowo, jak wyschnięta ziemia chłonie truciznę. Myślisz, że budujesz bliskość, że jesteś tym jedynym, który ją rozumie. Jesteś jej powiernikiem, jej bezpieczną przystanią. To kłamstwo, piękne, uwodzicielskie kłamstwo, które sam sobie opowiadasz. Bo prawda jest znacznie mroczniejsza. Nie jesteś jej bohaterem, nie jesteś jej przyszłością. Jesteś jej emocjonalnym tamponem. Wchłaniasz jej ból, jej frustrację, jej chaos, oczyszczasz ją, a kiedy jest już czysta i lekka, wyrzuca cię. Zużytego, brudnego. To pułapka, w którą wpadają dobrzy mężczyźni. Pułapka miłego gościa, który myli bycie workiem treningowym z byciem partnerem. Myślisz, że twoja empatia jest twoją siłą. W tej dynamice staje się twoją zgubą. Dlaczego tak się dzieje? To nie przypadek, to psychologia, zimna, precyzyjna i brutalna. Kobiety na pierwotnym, podświadomym poziomie nie odczuwają pociągu do słabości, a bycie jej śmietnikiem na emocje jest ostatecznym przejawem słabości. On nie rozwiązuje jej problemów. On jest jej problemem. Jest lustrem jej własnego chaosu. Ty, z drugiej strony, pokazujesz siłę, ale to iluzja. Twoja siła polega na pasywnym przyjmowaniu ciosów. Jesteś workiem treningowym, który nigdy nie oddaje. Prawdziwa siła nie polega na absorbowaniu negatywności. Polega na posiadaniu tak silnego własnego centrum, że jej chaos odbija się od ciebie. Pociąg rodzi się z polaryzacji, z napięcia między męską a żeńską energią. On jest ogniem, ona wodą, on skałą, ona oceanem. Kiedy stajesz się jej emocjonalnym powiernikiem od wszystkiego, to napięcie znika. Stajesz się bezpłciowy, stajesz się jej przyjaciółką. Poznajmy historię Jakuba. Jakub był zakochany w Mai. Myślał, że jest inna. Maja dzwoniła do niego o trzeciej nad ranem, płacząc przez telefon. Opowiadała o tym, jak jej były chłopak znowu ją zranił. Jakub słuchał godzinami, dawał rady, pocieszał.
Mówił jej, że zasługuje na kogoś lepszego, na kogoś takiego jak on. Myślał, że każdy wysłuchany problem to jeden krok bliżej do jej serca. W rzeczywistości z każdym telefonem kopał sobie głębszy grób w strefie przyjaźni. Pewnego dnia Maja zadzwoniła, ale jej głos był inny, radosny. Powiedziała, że kogoś poznała. Jakub zapytał, jaki on jest. Jest trochę dupkiem, odpowiedziała ze śmiechem. Nigdy nie wiem, czego się po nim spodziewać. To takie ekscytujące. W tamtej chwili świat Jakuba runął. Wszystkie te noce, wszystkie te rozmowy, wszystko na nic. On był niezawodny, bezpieczny, przewidywalny. Był fundamentem, na którym mogła stać, by sięgać po innych. Był jej emocjonalnym tamponem. Ta historia się powtarza. W milionach pokoi, w milionach rozmów. Może właśnie teraz dzieje się tobie. Jak przerwać ten cykl? Jak przestać być gąbką i stać się skałą? Po pierwsze, ustal granice. Twoja energia emocjonalna jest najcenniejszym zasobem. Nie rozdawaj jej za darmo. Gdy ona zaczyna narzekać na swojego byłego, powiedz, brzmi to dla ciebie bardzo ciężko, ale nie czuję się komfortowo, rozmawiając o innych mężczyznach. To nie jest nieuprzejme, to jest akt szacunku do samego siebie. A nic nie jest bardziej pociągające niż mężczyzna, który szanuje samego siebie. Po drugie, zmień dynamikę. Nie bądź jej terapeutą, bądź ucieczką od jej problemów. Zamiast pytać, co się stało, zapytaj, zgadnij, jaką szaloną rzecz dzisiaj zrobiłem. Zamiast analizować jej dramat, opowiedz jej żart. Bądź światłem, nie mrokiem, który wchłania jej mrok. To tworzy pociąg, to tworzy pożądanie. Po trzecie, bądź niedostępny. Nie w sposób arogancki, ale w sposób, który pokazuje, że masz swoje życie, swoje pasje, swoją misję. Nie zawsze odbieraj telefon za pierwszym razem, czasem odpisz po godzinie. Nie dlatego, że grasz w gry, ale dlatego, że byłeś zajęty budowaniem swojego imperium. Kobieta chce mężczyzny, który ma własny świat. Chce być ekscytującym dodatkiem do jego życia, a nie centrum jego wszechświata. Bycie emocjonalnym tamponem czyni ją centrum twojego wszechświata. To prosta droga do katastrofy. Zapamiętaj, twoim zadaniem nie jest jej ratowanie. Dorośli ludzie ratują się sami. Twoim zadaniem jest bycie mężczyzną tak silnym, tak pewnym swojej ścieżki, że twoja obecność inspiruje ją do tego, by sama chciała stać się lepsza. Pociąg nie rodzi się ze współczucia, rodzi się z szacunku, a szacunek zaczyna się i kończy na tobie.